Cześć. A dzisiaj mam dla Was taką oto konstrukcję, czy takie dwie kłódki. Po tym moim wczorajszym wierceniu, wierceniu to coś lżejszego dzisiaj nagramy, krótszego na pewno. Tu jeszcze ślady zostały po, po tych opiłkach i trochę, trochę tam wody było i zardzewiało to wszystko. No ale mniejsza z tym, to ja sobie uprzątnę z czasem. Tymczasem takie oto dwie kłódki, jedna niebieska, druga taka, ta, jak się nazywa, no, może drogi, chromowana. Mm, obie, powiedzmy, szyfrowe, tak? Trzeba wcisnąć odpowiednie przyciski, żeby kłódka nam się otworzyła. Różnica jest taka między tym, między jedną a drugą, że ten mechanizm spustowy, nazwijmy go, trochę inaczej działa. Tutaj możemy sobie go zwolnić po ustawieniu tych odpowiednich liczb, no, cyfr, nam to się tutaj odskoczy i otworzy. Natomiast tutaj musimy wcisnąć ten element i wtedy możemy próbować ustawić i wcisnąć i, i to powinno zadziałać. <clears throat> Dobra, to tyle, tak powiedzmy malutkie takie różnice między nimi, bo to wszystko, wszystko podobnie tak działa. Natomiast reszta jest niemalże tożsama. <clears throat> Te kłódki obie są po prostu no, kiepskie i badziewne. Czemu kiepskie i badziewne? No przede wszystkim nie spotkałem kłódki z, z tak, żebyśmy nie wiedzieli, ile trzeba ich wcisnąć, tych przycisków. Tego typu kłódki, wszyscy, one, one wszystkie wymagają wciśnięcia czterech guzików. Więc jak mamy cztery z ośmiu, to nam tutaj robi się z, tak, z jednokrotnym wyborem. To nam się robi tutaj, jest tam wzór matematyczny, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt możliwości nam się tutaj tego kodu jest, tak, maksymalnie. Więc niezbyt dużo możemy tutaj poklikać i próbować go sobie złamać, tak? No. <clears throat> Ale nie musimy tego robić. A potem jest osiem silnia i na dole jest cztery silnia, czyli tyle i wybieramy. I w nawiasie jest razy osiem minus cztery, osiem silnia minus cztery silnia. Dobra, tak, tam wychodzi siedemdziesiąt. Dobra, nieważne. Matematykę odłóżmy na razie, chociaż to jest bardzo ważna dziedzina nauki. Jak łatwo to zdekodować? Zacznijmy od tej może. Zwróćcie uwagę. No skoro ja chcę otworzyć kłódkę, a, a tutaj mi się to gdzieś tam o te przyciski, które mają się ustawić w jakiejś tam pewnie blaszce, czymś tam w środku <clears throat> i mi odblokować tą kłódkę, a teraz są zablokowane, no to napierając na to powinno to jakoś oddziaływać na te przyciski. I tak, tak też się dzieje. Albo one się poruszają, albo próbują się lekko wcisnąć. Spróbujmy. Widzicie? Chyba widać. siedem, osiem. No ewidentnie się porusza. Więc cóż, wciśnijmy siedem, osiem. Spróbujmy teraz zauważyć coś na innych przyciskach.
O, widzieliście? Trójeczkę. <laughs> Czekajcie. Wycisnę ją. Tu kamera mnie trochę nie lubi, ale zwróćcie uwagę tutaj na ten element. Lekko się wcisnęło. Dobra, to wciśnijmy ją też. I patrzymy dalej. O, dwójka, no to już chyba ewidentne było, nie? Wciśnijmy dwójeczkę. Sprawdźmy. Działa. Dobra, no to pierwszą mamy zdekodowaną. Druga, druga jest sprytniejsza. W drugiej dużo trudniej to wyczuć, ponieważ tak naprawdę ten element teraz, on nam zwalnia dopiero ten, w tej chwili te przyciski są nieaktywne. No to podobnie jak tam naciskaliśmy, to ale tutaj nie naciskamy, tylko tutaj zwalniamy elemencik i nawet pałąk lekko odskakuje. O, jakaś tam sprężynka sobie działa troszkę inaczej, trochę mniej czucia, tutaj tym już nie poruszam, ale również łatwo, ponieważ to też się zapiera o jakieś tam elementy gadające z przyciskami i możemy, mam nadzieję, że będzie widać. Co może wyłączę tą lampkę, bo ona mi tutaj tak się odbija. O, o nie wiem, czy jest lepiej, czy nie. Ale zwróćcie uwagę, tutaj piątka, tak? Leciutko półka mi się rusza, nie? Szóstka się nie rusza. Siódemka się nie rusza. Ósemka się też nie rusza. Czwórka chodzi luźno, trójka luźno. Dwójka luźno, trójka luźno. Więc prawdopodobnie sześć, siedem, osiem jest naszym e, początkiem kodu. Czekajcie, ale ja wyłączę jeszcze, odłączę kodzik, w sensie tutaj wrócę, żeby nie było tego mechanizmu ustawionego na, żeby, żeby jakby był zabezpieczony, nie, żeby ten trigger, ten wyzwalacz nie był odbezpieczony. I teraz wszystkie te, te, które mi dopiero gadały, też są luźno. Widzicie? Myk, myk. Tak samo jak wszystkie inne. Lekki mają luz. Jak to odbezpieczymy, to pałąk lekko odskakuje. Elementy zabezpieczające zapierają się o te przyciski i teraz już tak lekko nie jest. No i rzeczywiście możemy tym poruszyć, ale nie tak łatwo jak tymi innymi batonami. I to czuć też, jakby się tak napinamy i poruszam elementem, który chce gadać, to pałąk mi lekko się porusza, albo inaczej, jak, go, jak wcisnę to i odciągam pałąk, to lekko chce gadać ten przycisk jakby, no, porusza się. Czuć to leciutko i to trudne jest bardzo do wychwycenia na kamerce.
No dobra, wciśnijmy sześć, siedem, osiem. O, zwróćcie uwagę, że to w ogóle lekko podskoczyło wszystko już po wciśnięciu. I teraz kolejny powinien nam zacząć gadać tak delikatnie. Delikatnie, tak, tak, tak trochę z zaporami. Piątka luźna, czwórka luźna, trójka chyba też luźna. No jedynka chyba. To jest chyba zdecydowanie jedynka i może będzie, będę mógł to pokazać. Ciągnę ją w dół. Widzicie? Ciągnę pałąk. No więc kurczę, to ciężko bardzo, subtelne są te, ach, te ruchy, ale są. Dobra. Pstryk, no i mamy kłódkę otwartą. Więc cóż, taka to ciekawostka. Niezbyt dobra, dobrej jakości konstrukcja, zdecydowanie kiepskiej. Sprawdzę tutaj. Niezbyt wygodnie do tego podchodzimy. O, chwilę. Tu jest to, wciśnięte, tu jest to. No i no i zwróćcie uwagę, teraz nawet nie odsunę tej jedynki, żeby tutaj coś wam pokazać. Natomiast wszystkie inne chodzą po prostu luźno. A jedynka A jedynka twarda jak <laughs> głaz. Dobra, tyle. Taka ciekawostka mm, tego typu kłódki. To oczywiście no, można ocenić w ręku, trzymając, że to nie jest dobre zabezpieczenie, ale przy okazji chciałem pokazać, jak łatwo to zdekodować. To tyle. Taki lekki materiał po wczorajszym prawie godzinnym wierceniu. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że coś tu było widać, bo ja teraz jak patrzę, to patrzę sobie w kamerce w takim, takim, takim monitorku malutkim, gdzie tutaj naprawdę mało widać, ale chyba będzie ok. Dobra. Sorry za paznokcie jeszcze raz, słoneczniki. Cześć.